Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Elitarnego. Dzisiaj sobie zagramy. Zostawcie na stronę trzecią łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli jesteście nowi. Zagramy sobie widzowie na elitarnym. Jestem w ogóle ciekaw, czy nam się uda. No lepiej, żeby nam się widzowie udało. Jakby nam się nie udało, to by było dosyć kiepsko. W ogóle 25 mapek można postawić tym razem. No i dobra, więc rzucamy sobie 5 cash dropów standardowo. A niech będzie włączony może autostart w sumie. Będę sobie widzowie farmił w ogóle w tym miejscu, będę sobie farmił. Tu jest lepsze miejsce jak na normalnym, ale na normalnym nie musiałem jakoś nieźle farmić, także na spokojnie. Dobra, tu jest w ogóle lepsze, patrzcie, tu jest w ogóle lepsze do farmienia miejsce. Tu sobie można tu postawić farmę. Także tu jest o wiele lepsze miejsce do farmienia. Także ja sobie widzowie farmię i do zobaczymy się już na pierwszym bossie. W sumie nie będę was zanudzał. Za chwilę się zobaczymy. Dobra, widzowie, 5 rundek do bossa. No i tak, teraz tak. No i sobie już stawiamy powoli. Defendera sobie po prostu postawię. Może jakby w zasięgu. Będzie lepiej, będzie w zasięgu, dobra. My sobie Defendera powoli stawiamy, dobra. Na chwilę będziemy mieć, na spokojnie. Już widzicie, że czwarte, no, dwa czwarte tiery już mamy pod farmę, także no, spoko. Fajnie. Ja nie muszę się zbierzyć, ale ja sobie postawię już powoli, także na spokojnie. Można sobie też alchemikiem wzmocnić tego Defendera na przykład. Tak. A nie wzmacnia, okej. No dobra, to nie będzie tutaj. Żeby też łódkę już ulepszę, bo żeby, wiecie, za większą cenę sprzedać sobie na przykład Elite Defendera, nie? Będzie w sumie ważne moim zdaniem. O dobra, jeszcze sobie ulepszę tutaj pod ten łódkę, bo kamo. W ogóle ważniejsze to jest bardzo ważne też. To ulepszyć. W ogóle tutaj już farmer widzę, że nie. Okay. Dobra, no i tak, w ogóle jeszcze sobie coś dodać, na przykład dodać sobie coś jeszcze, zastanawiam się. Nie Spy Factory na przykład, ale nie wiem. Sobie tutaj też Spy Factory jeszcze też, czemu by nie? W razie czego, a tak po prostu. Troszkę by nam, no wiecie, pomoże nam przynajmniej troszkę, można powiedzieć.
W ogóle postawię sobie już wcześniej. Crossbow Mastera bym sobie postawił wcześniej. Tu mi wbijał przebicie już powoli. No, bo to będzie ważne. Dobra. Także trzeba wcześniej postawić Crossbow Mastera powoli. Dobra, spoko. Dobra, okej. Udało nam się 10 rundek do kolejnego bossa, spoczko. Ja tym razem sprzedaję i kupujemy, wiadomo. Czwarte tiery. Tutaj też sprzedaję to. Wow, nie wiedziałem, że mi już... Dobra, kupuję sobie też overclocka już powoli. W ogóle zobaczymy się na chwilę na kolejnym bossie. Dobra, dwie rundki do bossa. I raczej zagramy sobie madem. Mi się wydaje, że sobie zagramy madem. Będziemy dalej sobie farmić. No, dobra, jakby co. Ile mam jeszcze? Dobra, 6 jednostek można tylko postawić jeszcze. Ja nie mogę. Nie wierzę. No to trochę tak kiepsko to wygląda. Dobra. Jedna rundka do bossa, wiadomo. I będziemy mada mieć już powoli. Dobra, super. To będę miał. Pójdę sobie pod dół, bo żeby nie przegrzewać sobie po prostu bossa. W ogóle tutaj jeszcze potrzebuję trochę farmerów. W ogóle kupię sobie troszkę farmerów. Bo tu mi nie zbiera, tutaj mi też nie zbiera jakoś, nie wiem czemu. Tu mi nie zbiera, dobra, nie wiem. Nie mam pojęcia, dobra. I teraz celujemy w bossa po prostu, dobra. Super. <coughs> Dosyć dużo ma. Dobra, sobie teraz kupię sobie Crossbow Mastera, bo żeby przebicia wybijało. Dam sobie jeszcze Defendera bym sobie kupił też. W tym miejscu. Żeby troszkę szybciej to szło. Wiadomo, nie? 63. runda nie jest dla mnie straszna, spoko. To mogę jeszcze dać. Dobra, kupmy sobie tutaj już, wiadomo, pyk. Piąty tier mamy już, spoko. Tutaj też pod piąty pójdę. Overclockujemy. Ulepszamy. Można, dobra.
Muszę to przyspieszyć, bo jest niefajnie. Po prostu druidem, bo nie no, nieciekawie jest, widzowie. Trzeba to troszkę przyspieszyć, wiadomo, nie? Buduję już farmę, dobra. Dobra, ile rundek do kolejnego? No 10, okej. Dobra, to sprzedaję. Defendera też. Zobaczymy się. Dobra, albo nie będę wam robił przerwy, znaczy to no cięcie, nie będę wam robił. Nie, nie robimy jednak, dobra. I teraz będziemy budować paragon. <laughs> Nie będę miał nawet wszystkich tych. No trochę nie, no farmerów troszkę nastawiałem niepotrzebnie moim zdaniem. Sprzedam sobie tą łódkę. Dobra, tu sobie sprzedamy to. I w ogóle gdzie paragon będzie stał? Nie wiem, w tym miejscu mógłby stać? Tutaj może? Albo tu? Zastanawiam się, czy tutaj by mógł być paragon. No, mógłby w sumie w tym miejscu. Tak będzie wysoki poziom, także nie ma się co bać. Nie będę dokładał, może... No tylko jedno można dołożyć, a to tam mało. Dołożymy sobie po prostu goldem sobie dołożę. Dobrze. Dołożę sobie goldem. Powinno nam wystarczyć raczej. Dobra. Zastanawiam się, czy w tym miejscu postawić paragon? To będzie dobre miejsce? Właśnie nie wiem. Czy tutaj. W ogóle zbieram sobie troszkę jeszcze golda i dołożymy sobie później. No kiepski będzie level moim zdaniem. Znaczy, no. Znaczy nie, jak dołożymy golda to raczej nie, ale zastanawiam się do samolotu w ogóle, czy zbierać na samolot, czy wiecie, się opłaca.
Dobra, już, dobra, no wydajmy sobie golda. Całego wydam prawie, że 60 level, także super. Level jest akurat spoko. Może do łódki? Następny Paragon? Mi się wydaje, że do Sabika, do łódeczki bym sobie kół postawił raczej. Także no bezproblemowo. To nie ma to tamto, raczej bym sobie postawił do łódki. Kolejny Paragon, dobra.
Clean cuts and still cuts a tomato. Clean cuts and still cuts a tomato.
W sumie farmerzy są, nie wiem, niepotrzebni moim zdaniem, ale dobra. <clears throat> Nie no, super nam idzie. <laughs> Że wam powiem. W sumie niech się boss przegrzewa mi to tam, wiecie. Dobra. Także zobaczymy się na kolejnym bossie. <laughs> 17 rundek mamy, także za chwilę się zobaczymy, widzowie. Mamy, widzowie, dwie rundki do bossa. No i w ogóle zrobiłem do Saba Paragon 32. Tutaj jest do tego bumeranga i jeszcze do samolotu, ale nie wiem, czy ja boję się, że nie uzbieram na samolot. Zobaczymy. W ogóle to mogę sobie sprzedać. Inżyniera też mogę sprzedać. I to tam. Dobra. Też będzie, widzowie, przedostatni boss. Także no. Dobra, i w ogóle muszę jeszcze dodać, wiadomo, tą małpkę, bo żeby właśnie Paragon strzelał. I to zbieramy właściwie do... Właściwie nie wiem, czy to zbieramy. Paragon do... Znaczy no do samolotu. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczy się. Już zbafuję może tego. W sumie czemu by nie? Zbafuję sobie, żeby troszkę no lepiej. Przebicie musi wbijać. Dobrze. Dobra. Super. No i nam się udało, super. No i tak zobaczymy się za chwilkę na kolejnym bossie. Dobra, widzowie, jestem z powrotem. No i budujemy tutaj Paragon. Całego golda sobie wykorzystam. Który poziom? Mu 51, spoko. Raczej nam się powinno udać wygrać, super. Dam sobie jeszcze na, żeby latał właśnie tak nad bossem. Żeby latał Paragon. Dobra. Co nam się powinno udać na spokojnie. Dobra, okej. Niech będzie sobie tak latał. Dobra, super. Cyk.
Jeszcze mógłbym sobie Ice Małka na przykład dać. Nie wiem, w tym miejscu, ale nie wiem, czy to będzie. O, dobra, nie będzie. Cyk. Dobra. Kurczę. Dawaj, dawaj, dawaj. Skilla. No skill dużo, no dużo robi, co że wam powiem.
아싸, 지렸다리.
Cyk, kolejny skill. No ja trochę za późno chyba. Niestety.
Cut and still cuts a tomato.
A powinno nam się już udać raczej. Super, super. Także fajny boss. Dobra, także no fajnie. No już bym chciał w sumie innego bossa, żeby dali. No ale dobra, trudno. Także życzę wam widzom miłego dnia i do zobaczenia. Papa, cześć, papa. Do następnego odcineczku, papa.